Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj możemy odczytać, że wyraz pierwszy tego ciągu geometrycznego wynosi cztery, natomiast wyraz drugi jest równy dwa, czyli jeżeli chcemy wyznaczyć Q, to musimy A dwa podzielić przez A jeden, czyli tak, A dwa to będzie dwa, A jeden to cztery, możemy to sobie skrócić przez dwa, czyli Q to będzie jedna druga. Czyli jeżeli znamy już Q, to możemy wyznaczać kolejne wyrazy naszego ciągu. Pamiętajcie, że w tę stronę dzielimy, no to w tę drugą będziemy mnożyli. Czyli jeden razy jedna druga to będzie jedna druga, no i jedna druga razy Q, czyli razy jedna druga, da nam jedną czwartą, czyli kolejny wyraz tego ciągu. No i oczywiście w ten sposób możemy podawać wyrazy kolejne. Spójrzmy na podpunkt D, to będzie wyraz pierwszy, wyraz drugi, obliczamy Q, czyli to będzie A dwa przez A jeden, czyli mamy szesnaście podzielić oczywiście przez sześćdziesiąt cztery. Możemy to sobie skrócić przez szesnaście, czyli mamy jedną czwartą. No to kolejny wyraz to będzie cztery razy jedna czwarta. cztery razy jedna czwarta to cztery czwarte, czyli jeden. No i jeszcze jeden wyraz, czyli jeden razy jedna czwarta to będzie jedna czwarta. No i dwa ostatnie podpunkty. Mamy wyraz pierwszy, mamy wyraz drugi, czyli Q to będzie A dwa podzielić przez A jeden, czyli minus dwa przez jeden to będzie minus dwa. No to lecimy z kolejnym wyrazem. cztery razy minus dwa to będzie minus osiem razy minus dwa, no to minus osiem razy minus dwa to będzie szesnaście. No i tutaj podpunkt ostatni, na początek wyznaczamy iloraz, czyli dziewięć dzielimy przez minus dwadzieścia siedem. Oczywiście wynik będzie ujemny, możemy to sobie skrócić przez dziewięć, czyli mamy minus jedną trzecią. No i jeszcze kolejne dwa wyrazy tego ciągu, czyli razy minus jedna trzecia, czyli minus trzy razy minus jedna trzecia, to będą trzy trzecie, czyli jeden, i jeden razy minus jedna trzecia to minus jedna trzecia.